Witajcie w kolejnym odcinku ze Spore. No. Jak, no... Zakoń... Czy ukończyliśmy już fazę plemienia, więc pora dojść już do fazy cywilizacji, tak. To nasza cała historia, tak. I mam tutaj do tego parę wiadomości. Tak. No, pierwsza wiadomość to będzie, no, Robocraft. Robocraft wyjdzie, ale w tą grę trochę grałem. Ale dajcie lajka, wtedy będzie Robocraft. Za lajka może być Robocraft, tak. I to wszystkie wiadomości. Te, w tym odcinku będziemy robili pojazd i budynek. Tak. Resztę to znajdę sobie w Sporpedii tutaj u mnie. Tak. I jak, no, jak, no. E, budowanie budynków to jest moja, to jest moja najnudniejsza rzecz na całym świecie. Ale postaram się zbudować jak najlepszy budynek. Tak. Tak.
Ale nigdzie nie wysyłaj.
Dobra.
Wiktor.
Dobra, to tylko moja mama. Jak mówiłem, no, będziemy budować. Tak. Ale zignorujcie to. I tak to nie jest dobre. Tak. Tak. To będzie mój dobry ratusz. Chyba dobry, no nie wiem. Na razie dam to, bo chcę wam pokazać jakąś fajną sztuczkę, którą mogliście jej chyba nigdy nie widzieć. Tak. Kliknijcie na tutaj, a potem tab, potem to i pyk. Kliknijcie kontrol i pyk. No mamy, tak. Lepiej zapamiętajcie tą sztuczkę. Tak. To wywalamy. Tak. A to możemy dać. To, o tak będzie. Do, nie, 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 o tak, dobra. Yy, dobra. Może być o tak. I no. Pora na yy, drzwi teraz. Jakie drzwi mogą być? Jakieś royalne, no. O, to wygląda jak do zamku, więc bior- bierę. Że tak powiem.
Kurde. Tak. Ym, teraz okna. Okna jakieś muszą być, to przypadkowo wziąłem. Okna. Jakie mogą być okna? Zanitowany bula i nie, okno, okno łapy nie, okno wielokątne. No okej, dobra. I to zrobimy po każdej stronie. I tak jak mówiłem, like będzie Robocraft u mnie. No, gra fajna, ale u mnie będzie trochę lagowało, tak jak w Besiege, co u mnie niedawno wyszło. Ale powód, że tak mało nagrywam, to no, nie mam okazji w ogóle. Wolę tylko siedzieć na YouTube i koniec. Tak, jeszcze na dole zrobię coś. O, pyk. Pyk. I pyk. Okej, dobra, mo- chyba może być. Nie, jeszcze. Jeszcze tutaj tak. O, pyk, dobra. Teraz jest fajnie, fajnie na razie. Teraz sobie wezmę to. I... I wezmę to biały ja i mały Jasio. Trochę jak głupi Jasio, ale nieważne. Tap. Pyk. I mamy królestwo, tak. Leśna dama, tak. Damy wszystko, co może być dobre na to. Okej, leśna dama, niech tak sobie nazywają. Chyba ten znak skądś kojarzę. Nie wiem, ale to chyba jest do jakiegoś kraju znak. Nie wiem, jak się ten kraj nazywał. O, braciszek Stuk. To będzie tutaj do bramy, we-, nie, do bramy wejścia. Oczywiście. Tak. Nie, o tak to będzie. Pyk. I pyk. Dobra. To już za nami. Mamy z głowy. Ale jeszcze... No. Tak. Takie sztuczki chyba nigdy nie znaliście. Tak. Bo jestem mądry, jestem królem spor. Dzielna drużyna. A gdzie to dać? O, dobra. To będzie taki mały kostiumik. Pyk. Dobra, jest fajnie, jest fajnie. Teraz jakieś detale.
Jakiś kolc tam. O niech sobie będą. I tak. Edytor stwora, no kiedy będzie? Chyba widocznie jak skończymy naszą serię kochaną. I zrobimy taki mały tutorial. A po tym tutorialu wysyłajcie mi, no, różne rzeczy, tak. Jak mogę pomalować, no. Może coś z mojej idei, jakiegoś stwora. Fasłek to ciebie chyba nigdy nie użyję. Nie wiem. Chowator nie. Sto nie. Wielki pies nie. Głowa hydry nie. Bałwan zabójca, okej. Bałwan zabójca, okej, wygląda fajnie. Jak jakiś rojalny, nazwę to rojalny budynek was... Nie. O kurde. Mi się zawsze mylą. Rojalny budynek D P Seła. Dobra. Pyk. Dobra. Bałwan zabójca się dobrze przydał. Teraz pora na pojazd. Budynek jest. Teraz cutscenka, wyciszam się. Nie, nie. Dobra, szef ich. O. Wybuch jakiś, no nie wiem. Dobra. Wszyscy się zgadzają. E, teraz wybuch. On powiedział, że może być wybuch. Teraz on teraz mówi. Teraz mówi. O, pojazd! No! Teraz pora na pojazd po tej cutscence. Pojazd. Pojazd. A ten mówi. A ten mówi ciasteczka. Dziwne. Mówi ciasteczka. Ciastka się akurat nie przydadzą. No, no wybuch. Yy, I pojazd! Ale po co powiedział ciastka? On się chyba nigdy nie ogarnie. On się chyba nigdy nie ogarnie. Czas rozpocząć fazę, czas rozpocząć fazę cywilizacji. Tak. Teraz robimy pojazd. Czyli najlepsze, co mogłoby być. Czekajcie. O, dobra, dobra. I teraz... No, zrobię gdzieś taki pseudo coś. O. To będzie ciało. Nie, tutaj tak, pyk. Czemu akurat taba używam? Dobra, niech będzie tak już. Nie, okej, okej, okej. Okay. Teraz kwadrat.
Tak, pyk i pyk. Dobra. O, to nie, nie, nie. Pora teraz na to. Co może się nadawać? O, będzie jakiś, będzie jakiś robot. To będzie jako szyja. Może być... No dobra, stworzymy robota. Nikt nam nie zakaże. Dobra, przykładowego robota se stworzymy. Ale do, dobrze, że już nie animatronika. Będzie coś szybkiego. Ach, dobra. Dobra, to... I teraz nogi jakieś. Musi być szybki. Jeszcze do tego dobry i silny. Kurde, spamują mi na Hero Zero. Tymi spamami się zajmę później. Dobra, jak zwykle muszą mi spamować, jak nagrywam. Dobra. O! To może się przydać, no tutaj. I tutaj będzie z tego czegoś strzelał. Skrzelaczką. Skrzela. Strzelaczka. Dobra. Dobra, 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 już. Tutaj będzie... O, to może się nadawać na oczy. Fajnie wykminiłem, tego nie chciałem ruszyć. To może się nadawać na oczy. A czy tak? I pyk. I pyk. Dobra. To się nadaje na oczy. Potwierdzone. A to może się też, też nadawać na nos. Nie, musi być szybki. Moc wojskowa, no dziewiętnaście procent to muszę zwiększyć. O, to będzie się nadawało na ogon, no chyba. Ech. Dobra. Yy, dwadzieścia dwa, ale stał się trochę wolny. Kurde. Tutaj są same na skrzelaczki. Dobra, tutaj. E, to, to może się nadać jako silnik. Nieźle wykminiłem. Kurde. Czy ja wszystko muszę zrobić źle?
Dobra. Okej. I teraz zwiększyło się trochę to, a no. Dobra, niech będzie taki, jaki będzie. No. Głównie nie umiem tworzyć pojazdów, ale to jest fajna rzecz. Dobra. Tutaj będzie takie coś. O! Może z tego zrobię, no nie. Muszą być jakieś światełko. Dobra, będzie miał takie na ogonie sobie. I teraz na ogonie tutaj takie sobie. I tutaj takie sobie. I tutaj takie sobie będzie miał. I dobra. Dobra. Jest. I jak, jakiego mogę użyć? O, jest mój rojalny budynek. Może użyję, no. Czekajcie na chwilę. O, tego! Pieseł pięć tysięcy X D. Zobaczcie, jakie zło. Samo zło. Stwór szatana normalnie. Normalnie stwór szatana. Zobaczcie, jakie zło stworzyłem. Może być. Nie, to wygląda jak... Jak jakiś piński głupek. Mm. Dobra. Może, ko, może Hydra. Moja wersja pierwsza. Nie! Wygląda gorzej. Wygląda jak jakieś pomalowane żygi. Może chowator. No, chowator trochę lepiej, ale pokoloruję go jeszcze lepiej. Pyk. Ale jak mi się zrobi. Bo jeszcze lepiej pokoloruję. Pyk! Dobra. I go nazwę niż Czator pięć pięćset tysięcy. Pięćset tysięcy. Okej. Może być. Potwierdzam. Wyzwanie potwierdzone. Dobra. Analizacja zasobu. Okej. Smokobryza. Czyli mój... No, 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 no. Ale dużo tego stworzyłem.
Trochę wyglądało jakby, jakby gadało. O, tutaj jest mój pojazd. Dobra. Dobra, wszystko dobrze. Nadeszła era oświetlenia. Okej, dobra, nie chce mi się czytać. Tak. Co mogę ostatnio powiedzieć? Do zobaczenia do następnego odcinka. Like będzie Robocraft. E, e, łapka w dół, Robocrafta nie będzie. Dwie łapki w górę, kolejny odcinek Message. Dwie łapki w dół, nie, message, b, b, no, długo nie będzie message. A trzy łapki w górę będzie już, b, Spore będzie chyba tak. I do następnego odcinka. Na razie trzymajcie się i pamiętajcie o, i pamiętajcie o lajku. Na razie.